Lepiej późno niż wcale. Piłkarski Świat poszerza swoje horyzonty i rozpoczyna naszą przygodę z YouTube. Witamy wszystkich bardzo serdecznie i mam nadzieję, że będziecie śledzić nasz kanał. Dzisiaj ze mną jest Mikołaj,
Cześć.
Pieniądz
Witam.
i Wiktor.
Witam każdego.
Jeżeli Wam się spodoba, to pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji oraz dzwoneczka i napiszcie w komentarzu, czy Wam się spodobało, co moglibyśmy zmienić i jakiego rodzaju materiały chcielibyście zobaczyć na naszym kanale. Zaplanowaliśmy na dzisiaj trzy tematy do poruszenia. Na początku chcielibyśmy Wam opowiedzieć o naszych planach na ten kanał. Postanowiliśmy stworzyć kilka formatów, które będą ukazywały się w poszczególne dni tygodnia. Od poniedziałku do piątku będą publikowane magazyny Lig Europejskich. Na ten moment w realizacji są cztery. Są to takie programy jak podsumowanie kolejki Ekstraklasy, Bundesligi, Serie A oraz Premier League. Nie oznacza to, że omówienie innych rozgrywek nie będą pojawiały się na kanale w najbliższej lub dalekiej przyszłości. W weekendy planujemy luźniejsze materiały, np. quizy z administracją oraz widzami bądź członkami grupy. W dalszej przyszłości planujemy także transmisje na żywo, w których będziemy oglądać mecze i wyrażać na bieżąco swoje przemyślenia oraz opinie, a także streamy z grania w różne gry. Więc w weekendy będzie mniej poważniejszy rodzaj filmów. Teraz chciałbym, żeby każdy z prowadzących dane magazyny zdradził nam parę informacji na temat swojego projektu. Na początek może Wiktor Rzeziński, czyli właściciel grupy Piłkarski Świat. Wiktor, będziesz prowadzić magazyn o Ekstraklasie, racja?
Tak, zgadza się. Mój magazyn pod tytułem Cóż, że o Polsce będzie skupiać się na najciekawszych momentach w polskich ligach. Za jakiś czas w odcinkach będą pojawiać się goście, którzy są bardzo zżyci ze swoimi zespołami i mam nadzieję, że będziecie słuchać naszych cotygodniowych dyskusji.
Następnym programem, który planujemy, będą cotygodniowe podsumowania Premier League, które będzie prowadzić Jakub Pieniężny, a.k.a. Pieniądz.
Tak jak Bartek powiedział, będę prowadził program o tematyce Premier League, czyli to jest chyba aktualnie najbardziej oglądalna liga świata. Co tydzień będę podsumowywał aktualne wydarzenia z wysp. Od czasu do czasu też będziemy zapraszać ciekawych gości, aby porozmawiać o angielskiej piłce i mam szczerą nadzieję, że będzie to interesujący format dla fanów brytyjskiego futbolu.
Tak, i trzeci magazyn będę prowadził ja. Będę się skupiał na rozgrywkach Ligi Włoskiej. Planuję zapraszać gości, którzy są prawdziwymi sympatami włoskiego futbolu, bądź kibicują zespołom państwa położonego na Półwyspie Apenińskim. W moim programie będą omówienia poszczególnych spotkań oraz wiele ciekawostek ze świata calcio. Prowadzącym czwartego formatu będzie Mikołaj Szczygieł, który co tydzień będzie przekazywać Wam wszystkim, co musicie wiedzieć o futbolu w państwie składającym się z 16 landów, czyli Niemczech.
Tak, zgadza się. Ja będę prowadził akurat magazyn poświęcony Bundeslidze. Co będzie w programie? No to na początku przydaby się nazwa. Będzie to nazwa Verliebe in Deutschland. Będziemy zapraszać gości, rozmawiać z ekspertami. Nie zabraknie różnych ciekawostek, statystyk, wypowiedzi osób, które na tym znają się po prostu najlepiej. W naszej grupie jest też wielu fanów futbolu za naszą zachodnią granicą, więc myślę, że na pewno przypadnie do gustu Wam mój, jak i moich kolegów magazyn.
Przed nami dwa tematy do rozmowy. Po pierwsze, w czwartek była konferencja Paulo Sousy. Chciałbym Was zapytać o Wasze odczucia i przemyślenia na temat nowego trenera reprezentacji. Ale przed tym jeszcze Mikołaj opowie nam szczegóły wirtualnego spotkania z selekcjonera z dziennikarzami.
Tak, zgadza się. Dziś punkt o 13 rozpoczęła się na kanale na YouTubie Łączy Nas Piłka pierwsza konferencja Paulo Sousy, naszego nowego selekcjonera. No i tak oglądając ją, zapadło mi w pamięć kilka rzeczy. Pierwszą jest na pewno nawiązanie do naszego papieża cytatem, że tam na pewno, jak dobrze pamiętam, było, żeby się nie poddawać i wierzyć w siebie, więc na pewno u mnie tym zaplusował, jak i u innych, którzy to oglądali. A co do futbolu, no to na pewno przypomina się początek, czyli to, kiedy mówiło o grze wieloma systemami. Też, że zawodnicy powinni umieć przechodzić z gry na przykład na dwóch napastników, trzech obrońców, tak jak robił to on w innych klubach, lub gry skrzydłami. No i moim zdaniem, jak będzie miał oczywiście czas na treningi, to nauka tego wszystkiego zaplusuje. Co wy sądzicie, Bartek?
Selekcjoner Sousa mówił głównie o sile drużyny, gdy wszystko w niej działa, nie? Więc moim zdaniem, jeśli każdy będzie dawał z siebie 100%, to przystosuje się do danej taktyki, chociaż wydaje mi się, że selekcjoner będzie bardziej patrzeć na to, jaki zawodnik ma jakie ma preferencje i umiejętności i będzie przystosowywać nie taktykę, jakby nie zawodników do swojej taktyki, tylko taktykę do danego zawodnika, żeby to połączyć w jedną drużynę. I Robert Lewandowski ma być liderem tej układanki Portugalczyka. Nasz snajper ma napędzać kolegów z drużyny i dyrygować nimi. Podoba mi się zamysł trenera na temat taktyki oraz przemieszczania tych zawodników, ponieważ każdy będzie miał swoje wyznaczone role i nie będzie później takich tłumaczeń, że nie wiedzieliśmy, co mamy robić, jak na przykład te sławne 9 sekund Roberta Lewandowskiego.
Tak, właśnie teraz jak się wypowiadałeś, to mi przyszło na myśl to słynne 9 sekund. Taka jakby niemoc w naszym zespole, że nie wiemy co robić, nie wiemy jak grać. No, z zapowiedzi naszego nowego selekcjonera wyszło na to, że po prostu będziemy umieli czy to ofensywnie, czy to defensywnie grać na najlepszym poziomie.
Potem też dziennikarze zadawali mu pytania na temat właśnie Lewego, jak wspomniałeś, Bartek, że będzie takim liderem. Też pamiętamy, jaką funkcję za Nawałki odgrywał Robert Lewandowski, a jak to było u Jerzego Brzęczka, że statystyki nie były takie dobre. Mówił też o Zielińskim i tak jakby takie budowanie tego zespołu przez te najlepsze ogniwa. I moim zdaniem to jest właśnie dobry sposób, że ci najlepsi powinni dawać przykład niedoświadczonym lub tym, którzy po prostu są od nich stosunkowo słabsi. Co o tym sądzicie, Kuba?
Czy właśnie też tak uważam, że to liderzy tutaj powinni napędzać tą kadrę, tu się zgodzę akurat, że te jakby te wartości, które nawet nie chodzi o same umiejętności, ale też jakby o to, jaki oni mają wpływ psychologiczny na tych młodszych zawodników, na tych, no nawet no, zobaczyliśmy w tym roku, ilu debiutantów wprowadził Jerzy Brzęczek do naszej kadry, więc uważam właśnie, że ci liderzy, jeśli dobrze poprowadzą tych młodych zawodników, może poprowadzą to złe słowo, ale nakierują, to będzie to strzał w dziesiątkę dla naszej kadry.
Tak, też się muszę z tobą zgodzić, że i Jurek Brzęczek, niezależnie co zrobił w naszej kadrze przez te 2,5 roku, to i tak wprowadzając tę młodzież trochę u mnie zaplusował, jak i pewnie u innych. No właśnie potem na konferencji naszego nowego selekcjonera były pytania właśnie o młodzieżowców i nawet wspomniał Paulo Sousa, że obserwuje naszych zawodników, że jest wielu z takim dobrym potencjałem, który może wyjść do kadry. Mówił dużo o tych młodzieżowcach. Moim zdaniem młodzieżowcy powinni być tak jakby nie ostoją, tak jak Lewandowski czy Zieliński, ale taką podstawą, która buduje zespół. Co o tym sądzisz, Wiktor?
Różnych młodzieżowych piłkarzy do naszej kadry, gdyż każdej drużynie młoda krew jest potrzebna, bo to jednak oni napędzają później ten zespół, bo starsi jednak już powoli odchodzą, a młodzi cały czas tam napędzają tą drużynę i są perspektywiczni na lata.
Tak, zgadza się. No, młodzież jest takim fundamentem chyba w każdym zespole, nie to w reprezentacji, czy też w klubie. No ale fundamentem w naszej kadrze na pewno są bramkarze, bo nawet dzisiaj natknąłem się nawet na taki artykuł, gdzie było mówione, że chyba nikt w Europie czy na świecie nie ma takich problemów z wyborem bramkarza jak my, bo mamy tylu klasowych bramkarzy w najlepszych ligach świata, że ciężko wybrać selekcjonerowi tę jedynkę. No ale nasz selekcjoner wspomniał, że ma już wybór, no ale go oczywiście nie zdradził, żeby zostawić rąbka tajemnicy. No i co ja o tym myślę? Ja uważam, że i tak numerem 1 będzie Wojciech Szczęsny, fenomenalny sezon w Juventusie, ale myślę również, że czy to Łukasz Fabiański, na przykład właśnie trzeci bramkarz, o którego też potem będziemy pytać, mogą dostać jakieś szanse. No jak wy się w tym zapatrujecie? Czy będzie taka stricte jedynka, czy raczej dwóch bramkarzy, jak to było za dawnych lat? Bartek?
Ja uważam, że jedynką będzie Wojciech Szczęsny, chociaż Łukasz Fabiański też może dostawać swoje szanse na przykład w meczach towarzyskich przed Euro, żeby sprawdzić jego dyspozycję. Mogą na przykład grać po 45 minut w tych meczach. Mi się wydaje, że to jest bardzo dobra opcja, bo będą różni rywale i zagrają tyle samo, więc żeby byli po prostu w formie i w dyspozycji, żeby nie mieli takiej długiej przerwy po zakończeniu rozgrywek. To będzie najlepsza decyzja trenera. Łukasz Fabiański jest bardzo ważnym ogniwem w naszej reprezentacji. Wszyscy byliśmy oczarowani jego interwencjami na Euro 2016, no i nieraz ratował naszą drużynę przed stratą bramki. No jednak myślę, że trzeba już podjąć ten ostateczny wybór. No i Fabiański ma w kwietniu, dokładnie 18 kwietnia już 36 lat, więc no nie jest on przyszłością reprezentacji. Potrzebujemy bramkarza, który będzie już ustabilizowany, będzie znał swoją rolę w drużynie, będzie wiedział, że jest liderem i że on zawsze będzie po prostu odgrywał ważną rolę na boisku. I Wojtek może bronić jeszcze przez 5 lat albo dłużej na wysokim poziomie. No i gra w Juventusie. To jest aktualny mistrz Włoch i broni strzały największych gwiazd Ligi Mistrzów. I no wydaje mi się, że potrzebujemy go jako lidera. No i szczególnie wtedy na Euro on będzie właśnie potrzebny. Przez cały sezon teraz uczy się na pewno wiele od Gianluigiego Buffona, przebywa z nim w klubie dużo czasu naprawdę i na pewno uczy się kierowania obrońcami, przerzucaniem piłki do przodu, na wahadła też, no a z przodu musi przerzucać tą piłkę, tam jest Cristiano Ronaldo, Alvaro Morata. Myślę, że no jest komu podawać i w reprezentacji u nas też jest Robert Lewandowski, najlepszy napastnik na świecie, najlepszy piłkarz na świecie, więc na pewno Wojtek no musi być numerem 1 moim zdaniem.
Tak, racja. Ja też sobie jakoś tak nie mogę wyobrazić, że w innych reprezentacjach bramkarz Juventusu, czyli mistrza Włoch, jest po prostu bramkarzem rezerwowym. To po prostu nie wyobrażam sobie takiej sytuacji. No ale z drugiej strony West Ham, możecie mnie poprawić tutaj Kuba. Przypominam, że on będzie prowadził magazyn o lidze angielskiej. West Ham jest bodajże czwarty, więc prezentuje się też na bardzo dobrym poziomie. Ale wiadomo, że to ta jedynka, ten nasz bramkarz podstawowy, będzie opierało się na dwóch zawodnikach, na Wojtku Szczęsnym i na Łukaszu Fabiańskim, no ale ostatnio też było dużo rozmów o trójce. No i też wiemy, że Paulo Sousa swoją karierę rozgrywał również w Niemczech, gdzie występuje Rafał Gikiewicz. We Włoszech mamy za to kolejnych dwóch bramkarzy, którzy nadają się na tę trójkę. Jest to Bartek Drągowski i Łukasz Skorupski. Co wy sądzicie, kto będzie tą trójką? Czy wreszcie Rafał Gikiewicz da radę, wejdzie do tej kadry? Albo też była opcja, że będzie czterech bramkarzy na Euro. Co myślicie, Kuba?
W mojej opinii wybór czterech bramkarzy na Euro nie jest zbytnio dobry, bo jednak dla mnie zawsze ta trójka jest optymalna, bo ani nie zabieramy miejsca, bo zawsze to jest jedno miejsce, które można dać komuś innemu, jakiemuś zawodnikowi z pola. No a wiemy, że Euro to jest jednak ważny turniej i tam warto rotować składem. Moim zdaniem trójką, no to zależy od formy w zasadzie. Aktualnie no to myślę, że Bartek Drągowski na to chyba najbardziej zasługuje. I zostajemy przy tej dwójce Szczęsny Fabiański, ale mówię, do Euro zostało jeszcze niecałe pół roku, więc to wszystko może się zmienić.
Tak, zgadza się. No, jeszcze teraz w sumie minęła połowa sezonu, więc rozgrywki wciąż trwają, ale co mi się zapadło w pamięci z tej konferencji? Na pewno taki cytat, który zapamiętałem, to powiedział nasz selekcjoner. Chcę widzieć zespół, który jest odważny, ambitny i wie, jak rozgrywać piłkę. Jak to wyglądało u naszego poprzedniego selekcjonera? No, często też widzimy wypowiedzi, że nie ma tego meczu takiego, który pokazuje, że przejął tę reprezentację, jest ta moc. No niby był mecz z Austrią, no ale nie ma porównania do meczu Adama Nawałki z Niemcami. No i teraz niedługo jest mecz z Węgrami, potem wyjazd do Anglii. I czy ten mecz z Węgrami może być takim przełamaniem, takim wejściem Paulo Sousy? Co myślisz, Wiktor?
Na pewno jeszcze jest za wcześnie na to, żeby tak oceniać, gdyż dopiero Paulo Sousa spotkał się dzisiaj pierwszy raz z Bońkiem, z Brzęczkiem. Jeszcze nie zna dokładnie tak naszych zawodników. Musimy chociaż zaczekać do pierwszego treningu, do opinii tam piłkarzy, jak oni to będą oceniać, jak im się podoba trening, co myślą, bo tak na razie to możemy tylko gdybać, a no po prostu jeszcze nie mamy żadnego porównania, jak działa ten nowy trener. Myślę, że mecz z Węgrami może się okazać takim przełamaniem, jeśli trener ma nowy jakiś plan na tą drużynę. Aczkolwiek no po prostu musimy jeszcze to zobaczyć, jak to będzie wyglądać, bo na razie to tak gdybamy sobie.
Rozumiem. A właśnie te dwa mecze, Anglia, najpierw Węgrzy, a później wyjazd do Anglii. Ile punktów zdobędziemy? Jak myślicie?
Według mnie 3. Z Węgrami tylko wygramy, z Anglią przegramy.
Rozumiem. Kuba?
No to wiemy, że kadra Anglii jest bardzo mocna, ale tak optymistycznie dosyć powiem, że wyciągniemy 4 punkty, że wygramy z Węgrami i zremisujemy z Anglią.
Bartek?
Wydaje mi się, że zwycięstwo z Węgrami jest takim obowiązkiem, chociaż zależy jeszcze od formy zawodników, na przykład Węgrów, którzy grają w Lipsku, Dominik Szoboszlai albo Orban. No, na razie Szoboszlai jest kontuzjowany, więc nie wiadomo, jak to będzie. Ale myślę, że z Węgrami uda nam się zdobyć te 3 punkty, a w Anglii no to jest Wembley, to nigdy nie wiadomo, No, wydaje mi się, że może być 0-0 albo możemy przegrać po stracie jednej bramki.
No, przegrana minimalna może nie boleć, <laughs> ale tak ogólnie podsumowując tę konferencję, to uważam, że Paulo Sousa na pewno zaplusował wszystkich dziennikarzy. Myślę, że będzie się prezentował tak samo jak na tej konferencji, tak samo i na boisku, że tak jak wspominał, że kadra znajdzie taki jakby złoty środek, że będzie wiadomo to, czego jest i kto ma co robić. No i uważam, że to też zaplusuje już w pierwszych meczach i potem w późniejszym turnieju, czy też w późniejszych eliminacjach. No, a teraz czeka na nas jeszcze trzeci temat, no nie Bartek?
Tak, ale ja chciałbym jeszcze dodać, że moim zdaniem bardzo dobrą decyzją selekcjonera Sousy jest to zorganizowanie spotkania, o którym mówił na konferencji, ze wszystkimi zawodnikami, którzy grali w kadrze Jerzego Brzęczka. Moim zdaniem właśnie to jest taki powrót do czasów Adama Nawałki, gdy selekcjoner rozmawiał z tymi największymi, tymi najważniejszymi zawodnikami w naszej kadrze, z Robertem Lewandowskim, z Grzegorzem Krychowiakiem, z Kamilem Grosickim, z Kamilem Glikiem. Moim zdaniem właśnie to jest bardzo ważne, żeby rozmawiać, żeby ta relacja na linii selekcjoner-zawodnicy wyglądała tak jak za kadencji Nawałki. I teraz przejdziemy do trzeciego tematu, który mamy na dzisiaj zaplanowany. A więc tak, powrót naszej rodzimej ligi, czyli Ekstraklasy. Ekstraklasa wystartowała. Przypominam, że magazyn Cóż, że o Polsce będzie prowadzić Wiktor. I mamy nadzieję, że będzie śledzić nie tylko jego odcinki, ale też wszystkie odcinki na naszym kanale. I za nami pierwsze spotkania i koniec czasu tak naprawdę na przygotowanie nowych zawodników wprowadzonych zimą do rozgrywek. Kluby Ekstraklasy nie poszalały na rynku transferowym, ale pewne wzmocnienia zostały poczynione, więc chciałbym was zapytać, które transfery najbardziej zwróciły waszą uwagę oraz jakie macie przewidywania co do Mistrza Polski oraz najlepszej trójki? Może na początek Mikołaj.
To może zacznę od tego mistrza, no to myślę, że jednak Raków trochę przystopuje i nie będzie już, znaczy nie jesteśmy też ekspertami, nie możemy tego powiedzieć, my tylko jesteśmy sympatykami, ale myślę, że jednak Legia pewnie zdobędzie to mistrzostwo. To w pucharach to może być jeszcze różnie. Myślę, że Raków da radę. Myślę, że da radę po prostu występować w Conference League. A co do transferów, to Warta Poznań, która strzela chyba bodajże najmniej goli w lidze, razem z Podbeskidziem, a ich najlepszym strzelcem, jeżeli się nie mylę, Mateusz Kuźmiński, 4 bramki, no więc nie powala w Ekstraklasie. No i sprowadzają Makana Baku z Holstein Kiel. Ma on 22 lata. No i jest to oczywiście napastnik. Czy da radę w Ekstraklasie? Czy będzie to taki jego przystanek? Czy pomoże Warcie w walce o utrzymanie? Przekonamy się już niebawem, no bo wystartowali. Drugim transferem, który wybrałem, jest Łukasz Bejger. Chłopak wraca z Anglii. Przygoda była udana. 5 spotkań w młodzieżowej Premier League, 219 minut.
Przypomnę też, że do Anglii poszedł z Akademii Lecha Poznań, no ale wrócił do Śląska. Występował też w reprezentacji U19, no i oczywiście gra na środkowej obronie, więc będzie to, myślę, że dobre wzmocnienie Śląska Wrocław.
Pieniądz, a ty kogo wybrałeś?
A co do moich przewidywań do Mistrzostwa Polski, no to osobiście no, chciałbym, żeby ja, jako osoba ze Szczecina chciałbym, żeby Pogoń powalczyła chociaż te europejskie puchary, a może nawet o mistrzostwo. Ale no, zdaję sobie sprawę, że co do mistrzostwa, no to pewnie Legia wygra na koniec sezonu. Tak często bywało, że ta walka jednak była, że te przewagi nie były duże, no ale Legia jednak wygrywała i tak samo myślę, że będzie w tym sezonie. No i Pogoń też, która potrafiła bardzo dobrze zawsze zaczynać sezon, tą pierwszą połówkę skończyć w czołowej czwórce, a potem gdzieś ta forma siadała i no, kończyli sezon gdzieś w okolicach siódmego, ósmego miejsca.
Wiktor, a jakie są twoje przewidywania co do mistrza i pierwszej trójki?
Moim zdaniem o mistrzostwo w tym sezonie będą się bić Legia i Pogoń Szczecin. Pogoń widać, że ostatnio odpaliła z formą, 4 mecze wygrane, więc naprawdę jest nieźle. Raków myślę, że wypali się tak jak zawsze, znaczy no nie tak jak zawsze, ale no po prostu nie mają jeszcze takiego doświadczenia. Pogoń Szczecin już nie pierwszy raz jest w szczycie tabeli, nie pierwszy raz się bije o czołówkę, więc typuję ich na drugim miejscu. Myślę, że mistrzostwo wygra jednak Legia. A ostatnie miejsce na podium myślę, zastanawiam się tutaj nad Śląskiem Wrocław, ale Śląsk Wrocław zawsze traci formę w koniec, więc myślę, że jednak oni nie dają rady. Bardziej bym tutaj typował, że jednak Jagiellonia Białystok się odpali i zajmie do trzecie miejsce.
Okej. Moim zdaniem wygra Legia Warszawa. W sumie to nie jest jakieś zaskoczenie, ale na drugim miejscu mi się wydaje, że jednak ten Raków się utrzyma. Marek Papszun to jest genialny trener i moim zdaniem naprawdę te transfery, na przykład Iwo Kaczmarski czy Maciej Wilusz, to naprawdę to są genialne wzmocnienia i moim zdaniem uda im się utrzymać to drugie miejsce. A na trzecim miejscu widziałbym Pogoń Szczecin. Mają najmniej straconych bramek w tym sezonie Ekstraklasy. Myślę, że utrzymają swoje miejsce, na którym teraz są. I na koniec jeszcze chciałbym przedstawić Wam moje wybory do transferów. I moim zdaniem najciekawszym transferem zimowego okienka jest pozyskanie Bartosza Salamona przez Lech Poznań. 29-latek wraca do Polski, do Kolejorza po prawie 15 latach. Wydaje mi się, że jest on idealny dla klubu z Poznania. Lech chce jeszcze powalczyć o te europejskie puchary. Stracili Kubę Modera, Karlo Muhara, czy też Crno Markowicza, dlatego potrzebowali wzmocnień w defensywie. A Salamon jest takim typowym włoskim stoperem, który świetnie rozgrywa piłkę, pilnuje napastników i genialnie gra głową, co nieraz pokazywał podczas swoich występów na dwóch szczeblach rozgrywek we Włoszech.
Moim drugim wyborem jest Bojan Nastić. Może taki nieoczywisty wybór, ale jest to bośniacki lewy obrońca pozyskany za 300 tysięcy euro z Bate Borysów. Jest on teraz obrońcą Jagiellonii Białystok. Ma 26 lat, no i ma przeszłość w Belgii, Serbii. Kilka lat temu nawet grał w barwach Genku w Lidze Europy, więc myślę, że poradzi sobie w drużynie Bogdana Zająca. Zapytałem o opinię na temat tego zawodnika mojego znajomego Krzysztofa Wodocha, który przekazał mi, że Nastić to piłkarz, który przychodząc do Genk z Wojwodiny wykazywał bardzo duży potencjał i w wieku 21 lat był wybrany najlepszym prawym obrońcą w lidze serbskiej. I w drużynie Genku pokładano w nim duże nadzieje, zagrał w około 40 meczach i Krzysztof określił go jako typowy przeciętniak. Więc wydaje mi się, że to już jest teraz taki, że wszedł na jakiś poziom, grał w tej Lidze Europy i teraz to już jest trochę zjazd. Bate Borysów nie jakby poradził tam sobie, ale wydaje mi się, że on chce jeszcze czegoś więcej i ten transfer do Polski może być takim odbiciem się na jeszcze wyższy poziom. Ma 26 lat, więc myślę, że jeszcze ma jakieś perspektywy przed sobą. I mój trzeci wybór to Iwo Kaczmarski, jak już wcześniej wspomniałem, gdy mówiłem o Rakowie. Jest to 16-latek z Rakowa Częstochowa właśnie i uważam, że ma on ogromny potencjał i trener klubu z Częstochowy pomoże mu w rozwoju. Przyszedł do Rakowa też Dominik Holec, bramkarz z zagranicy i ma on zastąpić na bramce Jakuba Szumskiego. I przypomnijmy, że Polak przeniósł się do tureckiego Erzurumspor. No i co? I to by były moje wybory. I tak naprawdę to by było już na tyle w tym odcinku. Ze mną był Mikołaj,
Cześć.
Pieniądz i Wiktor.
Byłem ja.
I siemka, do zobaczenia w następnym odcinku.
Tak, dziękujemy Wam za obejrzenie pierwszego filmu na naszym kanale i zachęcamy do oglądania następnych, które będą już niedługo. Do usłyszenia.